Lifelong hangover.
Cześć, tu tyqxz. A dzisiaj chciałbym zacząć taką serię Let's Play Shake and Fidget. Będę grał na trzech kontach, na S dziewięć, S szesnaście i S czternaście. No dobra, yy, zacznijmy od S dziewięć. Mam tutaj postać dziewięćdziesiąty piąty level Mag. Takie tam E Q. Arenę zrobimy jakąś. Jakiegoś gościa. sto czwarty level, może mi się nie udać. No tak, oczywiście, że nie. Jeszcze to mak jest to. No nic. Bohater, to jest to. Zobaczę jeszcze tutaj. To jest dość, ale ja mam unikat. No raczej nic nie będzie. Tak coś myślę. O, a jednak będzie. Okej. No to spróbujemy jeszcze lochy. O Jezus. Aha, bo miks, aha, bo mi, mikstury mi się skończyły, to nie mam li-, nie mam co liczyć na wygraną, dlatego zaraz to powinien ten niedźwiedź skończyć. Jeszcze krytyk mi nie siadł. Beznadzieja, wiem. No nic, no i tutaj karczmy jeszcze, tylko dam, żeby się robiła. Dobra, szesnaście minut, niech będzie. Okej, teraz wchodzimy na S szesnaście. No, no, dobra. Tutaj mam postać, nie jest to wysoki level, to jest level trzydziesty szósty i połowa, tak. Yy, to jest świat szesnasty. I tutaj się nazywam Tomekos, tam się nazywam Eryk M J. Jakby co, to nie kupuję grzybów. Zobaczymy, co mamy w zbrojowni i gabinecie magii. Tu chyba już dzisiaj byłem, ale jeszcze się upewnię. No, no, dobra. Tutaj co? To jest słabe, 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 słabe i słabe. Dobra, nic yy, raczej nie kupię. Areny zrobimy.
trzydziesty siódmy, no niech będzie. Jeżeli Patryk Woj, no to może wojownik, to wojownik, a dobra. Wojownicy są raczej słabi. O, o, kry-, ale z krytykami nie. Ale mam nadzieję, że wygram, pobijam. No, wygrałem, okej. Spodziewałem się, że wygram. Jeszcze lochy. W lochach, według mnie przynajmniej, jestem bardzo do przodu, więc tutaj na pewno mi się nie uda, o ile będę mógł w ogóle spróbować. No dobra. Dam pomiń, żeby... Bo to jest ten, co robił uniki, to... No, było blisko, dziewiętnaście ka. To jakieś dwa hity może. Może trochę więcej, może trzy. Tu gildię pokażę, tam na S dziewięć zapomniałem. To jest moja gildia, zapraszam. Nazywa się Green Angels. Tutaj jest opis, rozbudowanie dość dobre. Ludzie, taki czterdziesty pierwszy, trzydziesty piąty i takie trzydzieste levele, większość trzydziestych leveli. Tak. No to jeszcze dam karczmę i przechodzimy na S czternaście. Dobra, o, to słabe. Dobra, bierzemy na dwanaście minut. <clears throat> Dobra, i przechodzimy na S czternaście. Tutaj jestem trochę słabszy, dopiero co zaczynam grę. Nie jestem taki rozbudowany całkiem, bo to jest postać chyba... To była postać dzisiaj stworzona, albo tak, dzisiaj. No i tutaj taki. Mam piąty level, bo karczmę nabijałem. Tutaj jeszcze widać. No dzisiaj... Nie. Stworzyłem to konto wczoraj. Bo to jeszcze było z wczoraj. Tak. No dobra. Y, tutaj mam piąty level. Jest to też zwiadowca. Na arenie sobie spróbuję z jakimś kabasonek. Jakieś tam liczby. I oczywiście wygrałem. Nie było to trudne raczej. Lochów tutaj nie mam, ale zażyję sobie miksturki. I zobaczę, co jest w gabinecie magii i zbrojowni. Zacznijmy od gabinetu magii. O, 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 aj, za piętnaście grzybów to już nie chcę. Dobra, weźmiemy sobie pota. Zobaczę jeszcze tutaj. trzy, cztery, dwa. No to jest już wszystko słabe jest. Jakby ktoś dopiero zaczynał grę, to yy, na zwiadowcy, czyli na łucznika yy, dajemy full zręczność, wytrzymałość, szczęście. Na wojownika siła, wytrzymałość, szczęście i na maga inteligencja, wytrzymałość, szczęście.
Tu zobaczę. Zostawiam moje. Dobra, raczej nic teraz nie kupię. Jeszcze... Nie, ale już zrobiłem. No to jeszcze wartę ustawię tutaj, albo karczmę dam, bo potem jeszcze sobie może coś wbiję. Dobra, no to ja się z wami żegnam. To już będzie koniec. I do następnego odcinka. Cześć.